No cześć, z tej strony Roxu. E, nie, naprawdę to nie Roxu, to jestem ja, Karol, dealer <laughs> i witam ciebie na Minecraft Extreme w roxmb Prank. Tak jest, dzisiaj <laughs> będziemy udawać Roxa M B. Mam nadzieję, że nie zostanę banem na serwerze, bo jest administracja, więc jest na to szansa. Ale tak, słuchajcie, każdy wie, że roxmb od dosyć dawna, bo od prawie roku nie nagrywa na YouTube'a. Czemu tak jest? Nie będziemy się w to dzisiaj zagłębiać, dzisiaj po prostu potrolujemy i spróbujemy nabrać kogoś na to, że roxmb gra na Minecraft Extreme. Szczerze wam powiem, że już raz próbowałem nagrać tego pranka i po prostu on nie wyszedł. Mam nadzieję, to jest drugie podejście, mam nadzieję, że tym razem wyjdzie. Znalazłem kogoś, kto chyba dopiero zaczyna grać na tym serwerze i na szczęście nie wyszedł, trzeba, że wyszedł, ale robi jakiś korytarz w tym momencie i bardzo dobrze e, <laughs> zrobimy coś takiego, że pojawimy się, słuchajcie, na tym korytarzu. Wygląda na to, że ta osoba dokopie się do tego tunelu i my gdzieś po drodze się za chwilę tutaj pojawimy. Mam nadzieję, że będzie dalej kopać ten tunel. Ale jak nie, to najwyżej coś innego wykminimy. Tak czy siak, jeżeli chcesz więcej odcinków z Minecraft Extreme, to zostaw łapkę w górę w tym momencie. Masz na to pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Udało ci się zostawić łapkę w górę? Zdążyłeś? Mam nadzieję, że tak. Napisz w komentarzu swój pomysł na Minecraft Extreme, jeżeli chcesz zobaczyć więcej odcinków z tej serii, bo dawno w sumie nie było. I pamiętaj, że filmy pojawiają się dosłownie codziennie o dziewiątej trzydzieści. Jeżeli to nie jest Minecraft Extreme, to coś innego zawsze jest, więc subskrybuj ten kanał. Okej, ta osoba cały czas tutaj kopie, więc e, wydaje mi się, że ustawię się w tym momencie na linii prostej. E, o nie, przestała kopać, ale może nawet lepiej, może nawet lepiej. Zrobimy, słuchajcie, tutaj troszeczkę miejsca. Okej. I po prostu włączmy sobie survival. Mam nadzieję, że nie zginę. Ostatnia osoba po prostu się nie dała nabrać. Po trzech minutach wyczaiła, że to nie jest roxmb kompletnie. E, no nie wiem, w sumie nie wiem, jak pisać jak Rox. Rox jest oryginalnym gościem i on ma swój styl, więc ciężko będzie mi go podrobić raczej. E, ale dobra, włączę sobie noktowizję, tak żeby widzieć. Aha, nie mogę tak zrobić. O! Ha, dokopał się. O! O! Cześć! <laughs> roxmb napisał cześć. Nie jak ma, jak ma ta osoba, szczerze powiedziawszy. Primanela, Rox? Tak, to ja! Znasz mnie? Roxu, tak zna, dobra, git. Co ty tu robisz? A gram na Crafted od jakiegoś czasu. E, to też nie jest prawda, w sensie Rox chyba nie był na Craftedzie nigdy, ale na potrzeby dzisiejszego odcinka mówimy, że jest. Będziemy mieć ra raem bazę. Okej, ta osoba widzę, że łyknęła to ostro. No może, a umiesz dobrze budować? To jest dobre pytanie. Wow, a czemu nie nagrywasz? Nagrywam właśnie. <laughs> O Jezus. Lecimy, słuchajcie, z The Flow i wkręcamy, że będziemy nagrywać odcinek. Udajemy Roxa, który właśnie stwierdził, że nie wiadomo czemu, ale nagrywa Minecraft Extreme. Jest ten odcinku? Tak, to mój pierwszy odcinek z Minecraft Extreme. O Jezu, Rox nagrywający trolle na widzach. To by było, to by było dziwne. <laughs> Ja mam swój kanał. O, mogę z tobą? Okej, nagrywaj. <laughs> Jakby nie mam nic przeciwko Primanela. Nie wiem, czy to jest dziewczyna, czy chłopak, ale nagrywa na YouTube. Fajnie, pozdrawiam, życzę powodzenia. A zamieszkasz ze mną? Pokaż swój dom. <laughs> W sumie nie przypatrzyłem się tej bazie, bo to chyba jest baza bardziej niż dom. Okej, zobaczmy, jesteś w moim domu. A wiecie co, jakby chciałem coś powiedzieć miłego o tym domku, ale Um, gdzie to prowadzi ten tunel? Ten pro- tunel prowadzi do farmy. Ta, to jest farma. Jak? O kurczę, co, co, co tu powiedzieć dobrego? Um, może przemilczę, ale coś z tym zrobimy. Wiecie, co mnie w sumie rozbraja? Że nie pomyślałem o tym, żeby dać sobie jakiegoś, jakąś rangę. Właściwie pomyślałem, ale nie wiem, jak to zrobić. I jestem po prostu zwykłym graczem o niku roxmb. I nawet e, nie mam rangi youtuber albo admin, coś takiego, ale Primanela kompletnie łyknęła tą historyjkę póki co. W sensie, wszystko się może zmienić, ale... Czekaj, ona tu ma jakąś kopa... Nie, co ona tu ma? Chodź. Gdzie mam iść? Mój basen. To nie jest twój basen. <laughs> Czy żartujesz? Czy żartujesz? Da daj mi jeść. Mam ziemniaki. A w sumie widać, że masz ziemniaki. Okej, dobra. Daj, daj mi ziemniaki, Primanela. To sobie zbierz. Pff, ta, dam ci ziemniaki, to sobie zbierz. Okej, jakby super, to jest gościnność. <laughs> Zaproś sąsiada na obiad, pokaż mu kurczaka i powiedz, masz, zjedz sobie. Weź sobie, zabij tego kurczaka, upiecz go. Robimy bazę. Nie wiem, czy chcę z tobą mieszkać. Jakby, serio. O, ona, on jest dziwny, dziwna, nie wiem. Jakby jest dziwnie. T, t, ta baza nie jest za ładna. Masz tutaj, okej, to jest w miarę sprytne, że masz tak skondensowane te rzeczy tutaj, ale... A co, co nagrywasz? Co nagrywasz? Nagrywam, jak gram z ludźmi na serwerze. Ojej, mam nadzieję, że Rox się nie obrazi na ten odcinek. <laughs> Czekaj, mama woła. Aha, mam... Mama woła. Okej, ale wcale mama nie woła. Ona, ona gra. Ona siedzi w tym baseniku i gra. Okej. To może, słuchajcie, coś zrobimy w tym czasie. O nie, dobra, zbierze się noc, to może nie powinienem za dużo robić, ale możemy włączyć sobie szybko Creative'a i na przykład przygotujemy sobie, słuchajcie, neterytową zbroję całą. I na przykład neterytowy miecz. Pff, czemu, czemu nie? No nie, jakby... Halo! Rox! Co? <laughs> Okej, okay, zdziwi się chyba. <laughs> Okej, jesteśmy w neterytowej zbroi. W sumie Roxu normalnie ma jakby prawie... Jakby... Czy on ma praktycznie neterytową zbroję na sobie zawsze? Jakby wygląda to bardzo podobnie, tylko ma inny kolor. Skąd to? Gram tu trochę już. Nie jestem nubem. E, skóra! <laughs> Okej, widzę, że Primanala... Primanela? Primanala nie ogarnia chyba tego, że jest takie coś w Minecrafcie jak neteryt. Neteryt jak coś to jest coś mocniejszego niż diamenty. Można znaleźć w neterze, jak ktoś nie wie. Polecam moją serię Minecraft siedemnaście, tam są takie fajne rzeczy. Zdobywamy sobie, nie, nie tak <laughs> na game modzie. Aha, to nie jest skóra, to neteryt. Okej, ale jakby rozumiem, że ktoś może nie wiedzieć, bo to jest w miarę nowa rzecz w Minecrafcie. Ogarnia coś, coś świta? Neteryt? Neteryt? Coś jeszcze pisze? Powoli to zajmuje. Fajnie, a gdzie mogę go dostać? Dam ci go, jeśli mi zbudujesz dom. To jest dom. Brzydki. <laughs> To jest brzydki dom. Jest ładny dom. Możemy razem zamieszkać. A to jest serio brzydki dom. Czemu? Czemu? E, rozumiem, że mieszkasz w dżungli, więc zrobiłaś domek z dżunglowego drzewa, ale to nie, to nie jest ładne. To nie jest ładne. Dobra, może ta podłoga... Nie jest tragicznie, nie jest tragicznie, ale to nie jest ładne. Ja chcę ładny domek. Co, tutaj jest zejście też krzywe. Czemu? Po co? Czemu to zejście jest ta, w tą stronę?
Co tu będzie na dole? Czemu? Czemu to służy? Czemu jest tyle pochodni? Dużo pytań, mało odpowiedzi. Dostałem się... Nagle dostałem ziemniaki. A ty nie umiesz w parkour. O kurczę, nie wiem, czy roxmb nie umie w parkour. Chyba nie. Chyba nie, chyba nie umiem. No nie umiem. A ty? Ej, faktycznie roxmb chyba nie umie w parkour. Było coś takiego, tak. No nie, nie wiem, tak mi się wydaje, że to był jakiś taki mem. A ty zbuduję, kto wygra, to dostanie zbroję. Jak wygram, to co mam z tego? Jakby hej, bo to jest tak, przychodzę do tej osoby z neterytową zbroją i ta osoba mi mówi, że hej, zrobimy konkurs. Jeżeli ja wygram go, to dostanę twoją zbroję, a jeżeli ty wygrasz, zakład to będzie. To co się dzieje? Ale co mogę wygrać? Właśnie, bo to jest konkurs, w którym ty możesz coś wygrać, ale ja nie za bardzo. W jaki sposób ma się mi to opłacać? W sensie, co mogę wygrać? Jakby najłatwiej jest nie odpowiedzieć na to pytanie. Najłatwiej jest po prostu budować parkour. Nie będę skakać, póki nie powiesz, co mogę wygrać. Runda je, ro, ronda jeden. No zbroję. Ale ja już mam tą zbroję. Jak mam wygrać zbroję, którą już mam? Daj mi coś sensownego. <laughs> Aha, tą, tą zbroję. Nie, nie chcę tej kupy. Co to jest? Masz płytę muzyczną. To jest chyba... To jest... Czekajcie, to jest chyba zwykła nutka, ale chwila, chwila, chwila. roxmb kiedyś zrobił taki film Tajemnicza płyta e, jedenaście. Tajemnica płyty jedenaście. Czy to płyta jedenaście? Moja ulubiona! Pana, że Rox miał taki filmik o tej płycie jedenaście. Czy... Ciekawe, czy powiesz, że to jest... Bo to nie jest ta płyta. To nie jest ta płyta jak coś. To jest płyta któraś z tych takich podstawowych. Nie. Okej, dobra, nie szuka mnie. Okej, cut. Dobra, to przynajmniej tyle. Więc Primanala, Primanela nie okłamała mnie i powiedziała prawdy. Myślałem, że będzie tutaj chciała kombinować. To skaczemy. Za załóżmy, że git. Chcę tą płytę. Jakby... Zależy skąd masz tą płytę. To się po prostu nie walnęło. Mobki się zabiły. Ale i tak to nie jest po prostu codzienny widok na Minecraft Extreme, że ktoś ma płytę muzyczną. Płonie ogień. Okej, okay. Zrobiło się poetycko <laughs> chyba. Czemu płonie ogień? To skacz! Jakby skaczesz? Nie skaczesz? Skacz ty. Aha. I co, co, co mam przeskoczyć to? Ta, ta, to? To? To, to było to? A ty przeskoczysz to? Ej, ona, ona tego nie przeskoczy chyba. Runda jeden, koniec. Okej, ale to nie ma sensu. <laughs> Ty wiesz, że twój konkurs nie ma sensu, Primanela. To jest głupie. Nie chcę nic mówić. Idziemy dalej. Idzie, idziemy dalej. <laughs> Okej, okay, jakby... To nie jest trudny parkour. To jest... To jest najprostszy parkour, jaki widziałem w życiu. Co ty wyrabiasz? Ona się rozkręciła. Ona robi coraz wyżej. Ona... Ja wiem, jak to jest... Słuchajcie, mogę się założyć, że ona umrze w, podczas robienia tego parkoura. To będzie... Ten odcinek skończy tak, że ona umrze i to nie będzie moja wina. Ona zabije sama siebie, jakoś głupio. Mogę się założyć. Jakby naprawdę, w tym momencie zakład o łapkę w górę, hmm? Ona zginie przez upadek z wysokości. Jeżeli nadal jesteś łapki w górę, to zakładam się z tobą. Jeżeli wygram, to zostawisz tą łapkę, okej? Możesz się zgodzić w komentarzu. Nie możesz się nie zgodzić, bo to jest... To jest obowiązkowy zakład. Hal, hal, sl, sl. Po jakiemu ona mówi? Krzyczy, ona krzyczy. Co ona krzyknęła? To jest jakaś cenzura na Crafterze nowa? Co jest grane? Chodźmy. O co chodzi? O co jej chodzi? Co się dzieje? Okej, jakby to jest nawet, to jest, to jest głupi parkour. Światło, widzisz? Tak.
Trzyma wyścigi. Co ty robisz? Primanela. Co ty chcesz zrobić? Kto dojdzie pierwszy? Okej, startuj. Już? Okej, to lecę. Jakby mam neterytową zbroję, to mogę... Co? Co? Co ona robi? Ona się wcale nie ściga! Ona... Ona się buduje z, tej, z tego dirta. O co chodzi? Ona się... Dobra, wiecie co, ja tam dobiegnę? W sensie, żeby nie było, że ona nagle mnie prześcignie jakimś cudem. Po prostu podbiegnę pod to światełko i postawię tam tabliczkę, że byłem tu pierwszy. <laughs> Jako roxmb. Ale wygląda to co najmniej dziwnie. Czekajcie. Dajmy sobie tabliczkę, napiszmy pierwszy i survival włączmy i wygrała. Jak wygrałaś? Ja wygrałem. Gdzie ona jest? Co jest grane? Gdzie, gdzie ona polazła? Nie ma jej tutaj wcale. Co jest? Co się odwala? Tutaj jest. Czemu tutaj jesteś? Pierwszy byłem. Jakby pie... Tu postawił jakiś kloc. Co, co to ma być? Co za odcinek jest? Halo, Prima, Primanala. Co to ma być? Co to ma być? Pierwszy byłem. Okej, dawaj zbroję. Wiecie co? To mnie kusi. To mnie kusi, żeby dać tą zbroję i zobaczyć, co zrobi. W sensie zakładam, że mnie zabije po prostu. O! O! Patrzcie, co tu jest! Tu jest papuga! Papuga na ekstremie! Co jest? Daj jej ciastka. O, powiem, że daj jej ciastka. E, nie wiem, czy wiecie, co się dzieje, jak da się ciastka <laughs> papudze. To będzie brutalne. Słuchajcie, jeżeli, jeżeli macie mało lat, to zamknijcie oczy, bo słuchajcie, papugi nie powinny jeść ciastek w Minecraft. Gdzie ona jest? Okej, ona jest tutaj. Nie, nie, ona daje cocoa beans. Trzyma ciastka, ciastka, ciastka. Daj ciastka, zobaczymy, czy to zrobi. Dać ciastka? Nakarm ją. Czemu trzymasz nasiona? Zebrałem! Niechcący! Nakarm ją. Nakarm ją. Zrobi to? Nie gadaj, że... O! O mój Boże! <laughs> Co zrobiłaś? Co się da... stało? Dobre pytanie! Okej, więc jak to się wie, co się stało właśnie w tym momencie, to papugi, jeżeli daje im się ciastka, to one po prostu giną. E, dobre pytanie, dupa. Okej, się rzuciła na mnie. O mój Boże, dobra. Zrobiło się grubo, zrobiło się gorąco. <laughs> Nie wierzę trochę w to, co się stało. Jakby dała te ciastka... W sumie nie dziwię się też chyba takie zabiłem papugę, bo kiedyś, na początku, kiedy dodano do Minecrafta papugi, to właśnie w ten sposób się je oswajało, ciastkami. I w pewnym momencie ktoś stwierdził w Mojang, hej, wiecie co? Zmieńmy to tak, żeby ciastka zabijały papugi. No i od teraz papugi giną od ciastek. No i jak widać, dzisiaj jedna papuga zginęła. Możesz postawić jej świeczkę w komentarzu. Nie miała imienia, ale miała ładne piórka. Okej, ja się nie mogę zbliżać, bo ona po prostu mnie bije. Jesteś Roxem. Tak, jestem Roxem. Kak. Chyba ona chce mi powiedzieć, że ja kłamię. Roxu by tak nie zrobił. Aha, no w sumie Roxu się zna na Minecraft, więc ona chyba zakłada, że nie chciałem jej okłamać, tylko że nie wiedziałem. Sorki, nie wiedziałem. To serio ja. E, w sensie... Nie, nie, ale, ale załóżmy, że to serio ja. Niemożliwe. Dawaj zbroję. Dobra, wiecie co? Rzucę tą zbroję, rzucę miecz. Dawaj zbroję, to wybaczę. Wybaczysz czy zobaczysz? Chyba wybaczysz. Okej, więc zakładam zbroję.
Mam złe, mam bardzo złe przeczucie co do tego, co teraz się stanie. Ja może zacznę uciekać. Chyba powinienem uciekać. Nie, nie bije mnie. Okej, jednak mnie nie bije. Masz granie? Co to znaczy masz granie do płyty? Nie, ale mam diamenty przy sobie. Możemy zrobić. Powiedziałem, że mam diamenty przy sobie. Czy to będzie jakiś zapalnik do czegoś złego? Wracamy do bazy? Okej. Dobra, dobra, czekajcie. Idziemy do bazy. W takim razie ja szczerze mówiąc, trochę się zgubiłem. Nie wiem, w którą stronę jest baza, ale widać, że Primanela jest z tej dżungli i wie, co jest grane i dokąd mamy wracać. Oho, jesteśmy w domu, super. E, no to powiem wam niezły upgrade, rozwal parkour. Cze- czemu mam po tobie sprzątać? Wygrałem go. Przysługa. Dałem ci właśnie neterytową zbroję. I ty chcesz przysługi? Co to jest? To jest ta płyta. Nie wiem, czy chcę marnować diamenty na takie coś. Mam tylko szesnaście diaksów. Są muzyczki. O Jezu, to byłaby najdziwniejsza baza, gdyby tutaj była jeszcze płyta muzyczna. W sumie się nie dziwię, jakby też bym chciał posłuchać muzyczki na miejscu Primaneli. Nie, idę sobie stąd. Nie chcę cię znać. Okej, trochę grubo poleciałem, ale lecimy, obrażamy się, ale chciałeś płytę. Nic od ciebie nie chcę. Rox, nagraj ze mną, właśnie nagrywam. Pozdrów ty. W sensie, w sumie serio nagrywam. Tylko że nie jestem Roxem. To taki mały szczegół. Zróbmy serię, okej? Papu- z papugą. Zabiłaś papugę! Nie będzie nowej papugi! Oszukałeś. Okej, dobra, dobra, dobra. Okej, wiedziałem, wiedziałem, że to się stanie. Znaj moją łaskę. Powiem wam, że szczerze powiedziawszy, e, sprzątaj. Nie będę tego sprzątać. <laughs> Czemu mam to sprzątać? Jezu, ale to jest nerwus jakiś. Dobra, ja zwiewam, słuchajcie. Ja stąd zwiewam po prostu e, i nie chcę nic... Gdzie ona polazła? Gdzie ona polazła? O mój Boże! Co się stało? Czy tu coś się... Okej, chwila, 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 chwila. Chwila, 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 chwila. Nie ma tu potworów. Jest środek dnia, a ona nie żyje. <laughs> Są jej rzeczy, a to oznacza, że... Bo co robi jakiś guzik? Ale chwila, chwila, chwila. To oznacza, że ona musiała zginąć przed... Ile ona miała życia? Co się stało? Ona musiała <laughs> umrzeć od wysokości, tylko że tu nie ma... Nie ma nawet wysokości. Co to za guzik jest? On coś, on coś robił? Nie, on tu nic nie robił, to nieważne. Jakby to nie jest istotne. Istotne jest to, że ona naprawdę zginęła z tego drzewa. W neterytowej zbroi. Okej, to jest za grubo. Za dużo na mnie dzisiaj. Za, za, za dużo dzisiaj. Przynajmniej, szczerze mówiąc, tego się nie spodziewałem, ale jednak wygrywam ten zakład. Musicie zostawić łapkę w górę. A słuchajcie, nie wiem, chyba będę musiał ją teleportować tutaj, bo tak głupio trochę, że zginęła przez tego trolla. I jak coś, to wszyscy mamy nadzieję, że Roxu wróci w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zostaw łapkę w górę i jak chcesz więcej extrema, to napisz mi jakiś dobry pomysł. <laughs> Do usłyszenia już jutro o dziewiątej trzydzieści. Cześć!